Dzień dobry, Adam Piotrowski, Argenta Seeds. Dzisiaj mamy 7 września 2025. Jesteśmy na Dniu Dyni w miejscowości Więckowice, powiat proszowicki. Firma Argenta wraz z partnerami ICL, Koppert, Biogen, Agrimpex przygotowaliśmy tutaj kolekcję naszych odmian z kolekcji Argenta Seeds. Firmy partnerskie pokazały rozwiązania w produkcji dyni. My ze swojej strony chcieliśmy pokazać część z szerokiej palety Argenta. Pokazaliśmy tutaj 24 odmiany z ponad 80 odmian, które w ogóle mamy w katalogu. Całe portfolio podzieliliśmy tak, aby producenci mieli łatwy wybór. Duży akcent położyliśmy na dynię Halloween. Pokazaliśmy naszą standardową odmianę Hokkaido, czyli Amoro, które dla wielu jest najbardziej obiecująca, jeśli chodzi o plon. Pokazaliśmy także dosyć dużą kolekcję dyń ozdobnych, ponieważ ten segment w Polsce, jeśli chodzi o produkcję, rozwija się bardzo mocno. A teraz chciałbym Wam pokazać specjalnie przygotowaną wystawkę na ten dzień. Zapraszam. Ta część to pewnego rodzaju miks, bo mamy dynie ozdobne, mamy też dynie kulinarne. W ostatnich latach bardzo rozwija się segment dyni kulinarno-ozdobnej. Tutaj akurat trzymam owoc odmiany Carnival, bardzo popularne w ostatnich latach w Polsce. Kasperita. Kasperita, jedna z najbardziej wdzięcznych odmian białych. Śmieję się, że to taki długi przycisk do papieru. Ponad rok będzie leżała i cieszyła oko. <clears throat> Amoro, a więc dynia Hokkaido o bardzo wysokim plonie. Kolekcja dyni kulinarnych, a więc Porcelain Princess, Garbo. Największy Hokkaido, które mamy w kolekcji, Gustar. Bardzo ciekawa dynia do celów przemysłowych. Owoce bez żebrowania, o masie 3-4 kg. Dosyć łatwa do cięcia w części. I co ciekawe też w wersji przemysłowej dająca dobry surowiec z małym odpadem. <clears throat> Dynia szara.
Z literatury angielskojęzycznej możecie znaleźć to jako tak zwany winter squash, czyli odmiany te, które jemy później. No i cała kolekcja odmian Halloween. Od największych w tym roku nie sprzyjała nam pogoda, ale niektóre dorosły. Ja szczególną uwagę zwróciłbym na Renegade'a, a więc odmianę segmentu 8 kg. Taka, która jest popularna w tym okresie późnego października. Dynia ozdobna, z bardzo mocnym ogonem, twardą skórą, nie bojąca się transportu, bardzo ozdobna przy okazji. A na drugim końcu mamy Fort Knoxa, czyli jak gdyby małą kopię Renegade'a, dynię 3-kilową. Też z bardzo mocnym ogonem, też bardzo twarda, bardzo ładna, ozdobna. Jeśli producenci chcą mieć dynię nieco niższą, ponieważ pakują w pojedyncze kartony, potrzebują niższego owocu, no to wtedy mamy Marsa, czyli dynię, która jest lekko spłaszczona. Dla producentów, tych, którzy stawiają na farmy dyń, na zaopatrzenie różnych parków rozrywki, miejsc, gdzie nawet dzieci, tak jak tutaj, malują dynię i bawią się dynią. I to jest produkt typowo ozdobny. Mamy też w tym momencie trzy odmiany o owocach około kilograma. Świetny do malowania, do zabawy, do cieszenia się jesienią. Pierwszą rzecz, na którą zwracam uwagę, to to, że Polska na tle Europy jest chyba najważniejszym producentem dyni. Zainteresowanie dynią i popyt od strony już finalnego konsumenta nie jest aż tak bardzo stabilny. Hokkaido ma zawsze swoich wielbicieli jako typowa dynia kulinarna. Ten segment dyni kulinarnej rozwija się, ale ma pewnego rodzaju swoje problemy. Chociaż konsumenci przekonują się do tego, że dynie, przy których stoimy, a więc okrągłe, pomarańczowe, to nie jest najlepszy wybór do tego, aby je jeść. Dynie kulinarne to te, które... No właśnie, zapraszam. Dynie kulinarne to dynie piżmowe, dynie Hokkaido, dynie wszystkie inne. <clears throat> To jest dynia w typie kabocha, a więc japońskie typy dyni, bardzo słodka, bardzo przyjemna do wszystkich wypieków, do wszystkich kulinariów, z dosyć dużą suchą masą.
Te dwie dynie mają bardzo wysoką suchą masę i bardzo wysoki cukier. Także jeśli chcemy mieć na przykład ciasto dyniowe lub frytki z dyni lub cokolwiek takiego pieczonego, to jest ten wybór. Ten rynek się bardzo zmienia. Szczęśliwie jest tak, że polski konsument coraz więcej wie, coraz bardziej jest świadomy tego, że możemy sobie wybrać dokładnie to, co potrzebujemy. Także rynek dyni jest, rozwija się, chociaż ja nie powiedziałbym, że te kierunki są takie jasno ustabilizowane, ukierunkowane i z bardzo jasnymi trendami. To jeszcze troszeczkę jest takie pływające. To jest świetny przykład dyni ozdobnej i pomysłu na to, że można sprzedawać dynię jako symbol jesieni, który pozostanie z nami na dłużej, jako prezent dla kogoś jesienią. Taka prezentacja. Te skrzynki zostały akurat przygotowane, jeśli dobrze pamiętam, na rynki zachodnie, ale ta moda na to, żeby właśnie trochę inaczej podejść do dyni, nie tylko do tego produktu jako coś stricte kulinarnego, czy do przetworów, przychodzi i rozwija się. Myślę, że dzisiejszy dzień pokazał, że zainteresowanie dynią od strony producentów jest. Bardzo nas cieszy to, że tak wiele osób przyszło, oglądało dynię. Ja miałem kilka bardzo ciekawych dyskusji, co mnie szczególnie cieszy. Także tak, uważam, że ten temat dyni jest, trwa i będzie się dalej jeszcze w Polsce rozwijał.